Witamy Państwa bardzo serdecznie na portalu Moje Działdowo. Dzisiaj naszą rozmowę będziemy toczyć w nietypowym miejscu, nie w naszym studiu, a w Państwowej Szkole Muzycznej imienia Arno Kanta w Działdowie. Dlatego jest z nami dyrektor tej szkoły, pan Piotr Nowakowski. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
A spotykamy się tutaj nieprzypadkowo. Trwa rekrutacja do szkoły muzycznej, bardzo ważny czas w kalendarzu szkoły.
Tak.
I o tym głównie będziemy dzisiaj rozmawiać, ale nie tylko, dlatego zostańcie z nami do końca. Rekrutacja. Na czym to polega?
Rekrutacja polega na y, zachęceniu y, osób w wieku sześciu do szesnastu lat y, do nauki gry y, na instrumentach, na których uczymy y, w naszej placówce artystycznej.
I dlatego jesteśmy w tak nietypowym tutaj otoczeniu. Tu znajdują się wszystkie instrumenty, no nie wszystkie, mamy jeszcze za sobą, ale większość instrumentów, na których możemy się nauczyć grać w Działdowskiej Szkole Muzycznej.
Tak.
Na przykład.
Wiolonczela. Są to trzy wiolonczele, jak Państwo widzicie, ale one są w różnych gabarytach dla osób w różnym wieku.
Mhm.
Czyli osoba, która ma siedem lat, osiem, a ma wzrost mniejszy, gra na mniejszym instrumencie, natomiast osoba, która ma lat dwanaście czy trzynaście, jest po prostu wyższa, gra na całym instrumencie i to się w zasadzie tyczy do wszystkich instrumentów, które w szkole, na, na których w szkole uczymy.
Mhm. Co dalej? Pana konik.
E, jeśli chodzi o gitary, to również mamy instrumenty mniejsze dla mniejszych osób, dla dzieci po prostu. Te wszystkie instrumenty są to instrumenty szkolne i młody adept, który wkracza do pierwszej klasy szkoły muzycznej, może u nas wypożyczyć ten instrument bezpłatnie.
Czyli zanim wsiąknie w ten świat muzyczny, może spróbować, czy to w ogóle dla niego.
Tak.
Bez póki co kupowania.
Zgadza się. siódmego i dziewiątego kwietnia oraz jedenastego czerwca mamy rekrutację do szkoły muzycznej na sześć instrumentów: skrzypce, wiolonczela, fortepian, gitara, flet poprzeczny i klarnet. To są te dni siódmego, dziewiątego kwietnia oraz jedenastego czerwca, w których można od godziny szesnastej do dziewiętnastej przyjść do szkoły, pooglądać te instrumenty, pójść do każdej sali instrumentalnej, zapoznać się z instrumentem i przystąpić do yy, może nie egzaminu, ale przesłuchania takiego muzycznego.
To są dni otwarte. Szkoła jest przystrojona, jakby tu cały czas trwały urodziny. Widać to na zewnątrz, widać to wewnątrz. Bardzo ważny czas dla szkoły, prawda? Wszyscy są zaangażowani, tu jest mnóstwo ruchu.
Tak, to prawda, mieliśmy dni otwarte dziewiętnastego marca i dwudziestego drugiego w środę i w sobotę. Było to naprawdę bardzo, bardzo sympatyczne wydarzenie. Gościliśmy tutaj bardzo dużo osób, które były zainteresowane różnymi instrumentami. Szkoła no, tętniła życiem i no, nie ukrywam, że po tych dwóch dniach otwartych planujemy jeszcze w maju również zrobić taki dzień otwarty, połączony z piknikiem na zewnątrz szkoły.
Wszystko dlatego, że chętnych jest bardzo dużo, ale nie lękajcie się, dla wszystkich starczy miejsca.
To prawda.
E, mamy skrzypce, wiolonczele, fortepian, gitara, flet poprzeczny i klarnet. E, one wszystkie tu są, a musicie nam wierzyć na słowo, że fortepiany są po drugiej stronie kamery. E, co z absolwentami szkoły? Czy mamy jakieś sukcesy, którymi możemy się pochwalić?
No tak, tak, to jest szkoła, która y, trwa już ponad pięćdziesiąt lat. Absolwentów mamy rozsianych po całej Polsce i też za granicą. Wspomnę tutaj o y, wokalistce, która y, obecnie pracuje w operze we Wrocławiu, Hani Sosnowskiej. Wspomnę o panu Marcinie Chilińskim, gitarzyście, który również bywa za granicą na kursach i wielu, wielu innych. Tych absolwentów naprawdę z naszej szkoły jest bardzo dużo i oni są cały czas aktywni w świecie muzycznym.
Czyli można to potraktować jako hobby, a można to potraktować jako sposób na życie.
Tak, można to potraktować jako ogólnomuzyczny rozwój, natomiast zdarzają się bardzo często takie sytuacje u młodych ludzi, że tak jest tak ogromne zamiłowanie, pasja do tego instrumentu, że nie przerywają nauki i idą dalej kształcić się na wyższych stopniach edukacyjnych.
Przypominamy jeszcze raz, siódmego dziewiątego kwietnia od szesnastej do dziewiętnastej i jedenastego czerwca w tych samych godzinach. Zapraszamy na dni otwarte, a co do majowego pikniku będziemy informować wkrótce.
Oczywiście.
Mamy wiosnę, więc czas na wiosenny koncert Szkoły Muzycznej.
Tak, ja chciałbym Państwa bardzo serdecznie zaprosić trzydziestego pierwszego o godzinie szesnastej trzydzieści w Miejskim Domu Kultury. Będzie koncert w wykonaniu nauczycieli, uczniów i zaproszonych gości naszej szkoły, Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia.
Ostatnimi czasy utarło się, że koncerty Szkoły Muzycznej organizowane są w Domu Kultury, ale to tylko dlatego, że po prostu chętnych do ich oglądania jest tylu, że my się tu w Szkole Muzycznej po prostu nie mieścimy.
Dokładnie tak jak Pan mówi, nasza tak zwana sala koncertowa Spełnia swoją rolę, ale w tych większych koncertach posiłkujemy się gościnnością pana dyrektora Rutkowskiego w Domu Kultury. Za to ogromnie dziękuję.
A skoro o tych większych koncertach mowa, Sonidos Latinos.
No to jest rzeczywiście
Największy w roku.
<laughs> tak, jest to przedsięwzięcie, które w tym roku udało nam się po raz kolejny zorganizować. Organizatorem tego festiwalu i konkursu jest Starostwo Powiatowe, Państwowa Szkoła Muzyczna i firma Silesia Music Center. Dzięki wsparciu pana starosty i powiatu ten konkurs i festiwal odbędzie się. Mamy tutaj dla Państwa ogromną niespodziankę, bo zaprosiliśmy fantastyczne trio gitarowe, które się nazywa Barcelona Guitar Trio. Panowie przyjadą do nas dwudziestego szóstego maja o dziewiętnastej, będą grali koncert z Hiszpanii. I cóż, zapraszam serdecznie, będą to artyści, którzy są po raz pierwszy w Polsce.
To ogromna gratka dla fanów dobrej muzyki. I żeby się wpisać w kalendarz tego zespołu, to jest bardzo ciężka praca, bo oni praktycznie koncertują na całym świecie nieustannie.
Tak, ja musiałem jakby dostosować termin naszego konkursu i festiwalu do ich grafiku tournée, bo rzeczywiście ten zespół jeździ po całym świecie i no, szalenie trudno jest wypertraktować z menadżerem tego zespołu termin, ale no, udało się, jestem bardzo z tego zadowolony.
Pod gwiazdę.
Mam nadzieję, że Państwo również będziecie.
Do Sonidos Latinos, czyli do festiwalu, do konkursu gry na gitarze jeszcze wrócimy w naszej rozmowie z panem dyrektorem w kwietniu. Dzisiaj zapamiętajcie, że najważniejsza jest rekrutacja i to na niej się trzeba skupić po tej rozmowie. Jeszcze raz przypominamy.
Tak. siódmego, dziewiątego kwietnia i jedenastego czerwca od szesnastej do dziewiętnastej zapraszamy serdecznie młode osoby do szesnastego roku życia, które czują chęć, pasję do gry na instrumentach, które widnieją w naszej szkole.
Serdecznie zapraszamy, a ja dziękuję za rozmowę. Moim i Państwa gościem był Piotr Nowakowski, dyrektor Państwowej Szkoły Muzycznej w Działdowie.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.